Nie opiszę w jednym słowie, co pan dyrektor ma na głowie. Całe grono pedagogiczne i młodzieży zbiorowisko liczne. Telefony, faksy i maile, a także niedogodności wszelkie. Codziennie setki pieczątek przybija i bardzo szybko dzień mu mija. Co więcej, jest zawsze w dobrym humorze, lecz zasad nie łamie nigdy, broń Boże. Bo przecież wszyscy wiemy doskonale, że musimy ich przestrzegać wytrwale, żeby każdemu z nas dobrze się żyło i bez problemów w naszej szkole było. Więc życzymy panu nerwów stalowych, rąk do pomocy co dzień gotowych, anielskiej i złotej cierpliwości, od wszystkich uczniów morze wdzięczności. Samorząd uczniowski.